Czołem widzowie, a zwłaszcza ci majętni. A dlaczego majętni? Będę próbował Was przekonać, że ta niezwykła kamerka za niemałe pieniądze jest sprzętem, który może Wam wymiernie pomóc, albo przynajmniej sprawi Wam masę zabawy. DJI Osmo Pocket 3 zabrałem na wakacje.
Jakby co, to jest ostatni materiał z tej kamerki. Jesteśmy w dżungli dzikiej. Nie patrzcie na to przejście.
Zabrałem na premierę Samsunga. Pomógł w kilku realizacjach wideo. Ale to nie jest sprzęt idealny i o tym także porozmawiamy. A ja nazywam się Michał Mielnik, jestem chyba ostatnią osobą, która podejmuje się pewnego rodzaju testu DJI Osmo Pocket 3. Nim rozpoczniemy ten materiał, chciałem zaznaczyć, że jego sponsorem jest mój szef, który pozwala po prostu na robienie takich materiałów o tego typu sprzętach, nawet jeżeli są one daleko od swojej premiery rynkowej. A DJI Osmo Pocket 3 trafił do moich rąk przy okazji wakacji, na które się wybierałem i muszę też zaznaczyć, że patrząc na ten sprzęt nie widzę w nim po prostu sprzętu do robienia zdjęć, zwłaszcza gdy mam smartfona, także tych zdjęć tutaj za dużo nie ujrzycie. I tak całkiem serio, w żadnym stopniu nie jest to materiał sponsorowany, DJI po prostu wypożyczyło mi ten sprzęt, w zasadzie nie oczekiwali żadnego materiału. Natomiast mam trochę przemyśleń i chciałem się nimi podzielić. Dlaczego uważam moją perspektywę na temat DJI Osmo Pocket 3 za ciekawą? No bo jest ona taka zwyklacka. Nagrywam sprzętem fotograficznym już od dobrych kilku lat, natomiast nigdy nie wgryzałem się w to na poziomie absolutnie mistrzowskim. Nigdy nie czułem potrzeby, żeby robić to kosztem chociażby po prostu dostarczania materiałów na czas. Tymczasem z DJI Osmo Pocket 3 chciało mi się nagrywać. Mam zresztą do zmontowania jeden całkiem spory prywatny vlog z wyjazdu, a co do rzeczy nieprywatnych, no wiecie, chłop jest zapracowany, wrzuca rzeczy na CHIP Polska. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, klikania dzwoneczka. No i przejdźmy już do części właściwej. Dobra, do rzeczy. Zacznijmy od tego, po co Ci taki pierdasek, skoro masz kamerę w smartfonie ze stabilizacją? Ano po to, żeby ta stabilizacja nie wpływała na prędkość pracy migawki i by zachować naturalny motion blur. Zatem, no zobaczcie, jak to się przyjemnie klika. I tak naprawdę tutaj się obraca i to się rusza i kurczę, no to jest fajne. Ale wróćmy do poważnych rozkmin. DJI Osmo Pocket 3 to jest zgrabna konstrukcja. Tych 179 gramów praktycznie się nie czuje przy dłuższym korzystaniu. Jest to bardzo zwarty sprzęt, po prostu nabity jak autobus do Lichenia. Czy jest przy tym solidny? No tutaj oczywiście mamy elementy ruchome tak zwanego gimbala, więc siłą rzeczy to nie do końca jest rozwiązanie, które wytrzyma wszystko. Zresztą mój DJI Osmo Pocket 3 zaliczył sobie jeden upadek, bo nie włożyłem go do etui, które jest częścią zwykłego zestawu. Jest też częścią zestawu Creator Combo, o którym opowiem później, bo wydaje mi się, że ten się opłaca i w takim też zestawie dostałem to urządzenie do testów. No ale cóż, upadł mi bez tego etui. Chodniki w Malezji są naprawdę fatalne, musicie ich pilnować nawet w Kuala Lumpur. I warto korzystać z tej osłony także dlatego, że mieści ona magnetycznie doczepiane soczewki oraz filtr ND, jeżeli oczywiście takowy macie.
Wróćmy do samego sprzętu. Jest on plastikowy, żadne zaskoczenie. Z tyłu mamy taki specjalny ślad na grzbiecie, więc trochę pewniej się to trzyma. Co do zasady ten plastik jest zmatowiony, trochę widać na nim odciski, ale to nie ma większego znaczenia. Całość i tak się jakoś super nie brudzi, a jedyne co mogę powiedzieć to to, że to jest chyba sprzęt trochę na mniejsze dłonie. Przynajmniej dopóki nie doczepimy sobie banku energii, który jest też częścią zestawu Combo Creator, bo wtedy trzyma się to zdecydowanie lepiej. Wszystko po wyłączeniu ładnie się składa i chowa. Siłą rzeczy przez to, że mamy tutaj takie ruchome elementy, możemy zapomnieć o wodo- i pyłoodporności w jakimś znacznym stopniu. Natomiast jeżeli pada deszcz i coś tam skapnie, to sprzęt się nie zepsuje. No, w Malezji czasem padało. Po włożeniu do etui, co jest dość satysfakcjonujące, sprzęt jest spory. Raczej nie zmieści Wam się do kieszeni. Lepiej skorzystać ze sznureczka i sobie to po prostu przewiązać i gdzieś przewiesić, albo no schować w jakimś solidniejszym rozwiązaniu, chociażby takim jak etui, które dostajecie w ramach zestawu Combo Creator. Taka niewielka kosmetyczka mieści też dwa banki energii. Jak te banki przymocujemy, to możemy też dokręcić do gwintu 1.4 na przykład takie nóżki, które są w zestawie. No i mamy także DJI Mic 2. To jest naprawdę ciekawy mikrofon. Wydaje mi się, że o funkcjonalności, która jest naprawdę godna docenienia. Po prostu włączacie Pocketa, włączacie mikrofon, domyślnie od pierwszego uruchomienia powinny być już sparowane.
Tak brzmi zwykłe wideo, które zostało zarejestrowane systemem trzech mikrofonów, które są wbudowane w to urządzenie.
A tak to brzmi, kiedy mamy włączony mikrofon DJI Mic 2 i wtedy możecie pewnie już usłyszeć, jaka jest różnica. Moim zdaniem jest jednak mimo wszystko. Natomiast no, dostajemy jeden mikrofon, więc możemy sparować dwa, jakbyśmy chcieli robić jakiegoś vlogaska w dwie osoby, ale domyślnie dostajemy jeden. Dobrze, bo to jednak kamerka, a nie masażer. Porozmawiajmy sobie nie o jakości wykonania, a o tym, jak nagrywa się DJI Osmo Pocket 3. DJI Osmo Pocket 3 zmienia dwie rzeczy na plus. Pierwsza to zastosowana matryca. Mamy tu do czynienia z tak zwaną matrycą jednocalową albo matrycą typu pierwszego, bo nie jest to rozwiązanie gigantyczne, ale jest większe niż poprzednio, a to pozwala osiągać lepsze rezultaty przy nagrywaniu na przykład w sytuacjach z dość małą ilością światła. I oczywiście fizyczne aspekty to jedno, ważną rzeczą jest oprogramowanie. I tu słuchajcie, ja wiem, że DJI zjadło zęby na małych dronach, dużych dronach, na kamerkach sportowych, ale jakość tego nagrywania jest naprawdę przyjemna dla oka. I wydaje mi się, że DJI, jeżeli spróbuje ze swoją kamerą bezlusterkową dla przeciętnego zjadacza chleba, to także ma szansę na sukces, bo obrazek jest naprawdę przyjemny. Te materiały są po prostu ładne, nie są nadmiernie wyostrzone, udało się zachować odpowiednio szeroką rozpiętość tonalną, rzadko kiedy dochodzi do przepaleń i po prostu dobrze się na to patrzy. Zaznaczam tutaj dwie rzeczy. Ja nie operuję tak często w DJI D-Log jak nasi koledzy redakcyjni i jest to tryb, który obsługuje 10-bitowe kolorowanie, więc może być to rozwiązanie dla tych, którzy chcą nieco więcej artystycznie wyciągnąć z tego sprzętu. A po drugie, nie posiadałem filtra ND.
No, filtr ND tutaj potrafi dużo zmienić, zwłaszcza że mamy przysłonę 2.0 w tym urządzeniu, więc bardzo dużo światła faktycznie może dotrzeć. I z takim filtrem ND możemy regulować ustawienia tak, żeby zachować ładne rozmycie, a jednocześnie, żeby nie przepaliło nam wszystkiego na tylnym planie. No dobrze, a czy warto kupować ten sprzęt do nagrań nocnych? No niekoniecznie, bo moim zdaniem to nie jest sprzęt, który byłby w stanie pobić najnowsze iPhony czy Samsungi z serii Galaxy S20 tam ileś Ultra. Natomiast jest to solidne wideo i w dodatku mamy tryb pracy z małą ilością światła i to faktycznie poprawia nieco wygląd tego materiału. A na co dzień ten sprzęt po prostu działa i dobrze się zachowuje w takich zwykłych warunkach, gdy może zmieniać się dynamicznie oświetlenie, gdy przechodzimy ulicami i ma też takie funkcje, które być może nie są aż tak potrzebne, ale dla niektórych pewnie są fundamentalnie potrzebne, bo można sobie wygładzić twarz, wyregulować nos, poprawić oczy i ogólnie uczynić się piękniejszą wersją siebie, gdy nagrywamy z DJI Osmo Pocket 3. Mam nadzieję, że w tym momencie czujecie już, że to nie jest koniecznie sprzęt, który będzie pierwszym sprzętem dla profesjonalnych fotografów czy wideografów. Jest to raczej rozwiązanie, które może być dobre w określonych warunkach, a z perspektywy codziennego użytkownika może to być rozwiązanie, które zastępuje smartfon, gdy nie chcemy tego smartfonu wyjmować zbyt często, na przykład podczas wakacji. Bo wiecie, jak to jest, czasem odbierzesz jedno powiadomienie, a potem nagle jesteś na TikToku, potem przewijasz 30 wideo i wychodzi na to, że nie zrobiłeś tego, co miałeś zrobić na telefonie. Nie jest to oczywiście sprzęt rozwiązujący wszystkie problemy. Ogniskowa 20 mm jest dobra do vlogowania, ale nie będzie idealna dla wszystkich. Życzę sobie, żeby w przyszłości DJI wymyśliło może jakiś zoom optyczny albo drugi aparat z inną ogniskową. Zobaczymy, może taki będzie Pocket Pro kiedyś. Fajnie by było go zobaczyć. Chwilka o kulturze pracy. W Malezji było 36 stopni, w Singapurze podobnie i urządzenie podczas nagrywania się nagrzewało, co za zaskoczenie. Ale cały czas dzielnie pracowało, nagrywało materiały w rozdzielczości 4K i 30 klatkach na sekundę i nie miało z tym większego problemu. Poza tym jestem w szoku, jak to urządzenie działa, no bo zobaczcie, włączamy to urządzenie właśnie przechylając ekran, 2-3 sekundy, jesteśmy gotowi do pracy. I analogicznie to urządzenie bardzo szybko się wyłącza. Tutaj mamy takie sekundy, w których może to ono opcjonalnie poczekać. To tyle. I możemy je schować. Narzędzia pracy są trzy. Joystick może regulować zoom, choć najczęściej przyda się raczej do regulacji, stabilizacji tego, gdzie jest ustawiony gimbal. Mamy też oczywiście standardowy przycisk nagrywania, a trzecim narzędziem nawigacji jest oczywiście ekran dotykowy. I to jaki? Dwucalowy, matryca OLED o maksymalnej jasności 700 nitów, więc wystarczy, żeby w większości scenariuszy faktycznie zobaczyć, co nagrywamy na tym ekranie. Jest to matryca o bardzo przyjemnych parametrach. Rozdzielczość 314 na 556 pikseli, jasne, to nie jest duży ekran. Naprawdę na smartfonie można wyciągnąć znacznie lepsze rezultaty, ale mówimy o bardzo kompaktowym sprzęcie, W poprzedniej generacji ten ekran był jeszcze mniejszy, teraz jest naprawdę solidnym rozwiązaniem, które też jest dobrze wpasowane w obudowę. Trudno się tu do czegokolwiek przyczepić, możemy mieć na nim widok nagrania pionowy albo poziomy, no i po prostu można się bawić. Podstawowa kontrola odbywa się tu za pomocą gestów. Przesuwamy od dołu i w ten sposób wybieramy sobie rozdzielczość i liczbę klatek na sekundę. Przesuwamy od lewej i mamy podgląd nagrań. Przesuwamy od prawej i wybieramy sobie, czy chcemy korzystać z bardziej podstawowych ustawień, czy bardziej zaawansowanych. I przesuwając od góry wybieramy sobie ogólnie wszystkie ustawienia. Możemy zmienić tryb pracy gimbala na przechył góra-dół, możemy ustawić tryb FPV, możemy ustawić też tryb konkretnego śledzenia za obiektem. Jest też tryb, w którym gimbal po prostu pilnuje waszej twarzy, to jest tryb FT i to jest bardzo przydatne, gdy po prostu chcecie się gdzieś przemieszczać i coś mówić, a jednocześnie musicie skupić się na świecie dookoła was. Dobrze, bo tak słodzę i słodzę, czego mi tutaj brakuje? Nieco więcej możliwości nagrywania pionowego. To jest urządzenie, które bardzo często pojawia się na konferencjach i ludzie sobie coś nim dogrywają albo nagrywają siebie. Jak nie mają za dużo sprzętu, to biorą tylko to. I tutaj mamy ograniczenie do rozdzielczości 3K, nie mamy też trybu 120 klatek na sekundę w slow motion, co może jest taką pierdółką, ale no nie ma tego. I oprócz tego nie ma trybu nocnego, to już jest mocniej odczuwalna strata. I tak teoretycznie możecie ustawić w ten sposób, wyregulować gimbala tak, żeby to było pionowe nagrywanie, ale wtedy macie ograniczoną swobodę ruchów. Jednak chciałoby się korzystać z tego urządzenia w pionie w ten sposób. Wróćmy jeszcze na sekundkę do tych podstawowych ustawień. Tam możemy jednym klikiem zmienić tryb pracy gimbala i jego prędkość. Możemy też jednym klikiem zdecydować, w jakiej orientacji nagrywamy to wideo. Jest to urządzenie naprawdę proste, choć cały czas powtarzam, ma potencjał. A potencjał ten możecie aktywować dzięki aplikacji DJI Mimo dostępnej na smartfonach z Androidem oraz iOS. Poza tym, że ta aplikacja ułatwia Wam zgranie fotek i wideo, to pozwala także na ich edycję przed wyeksportowaniem na Wasz telefon. Także możemy dodać od razu filtr, który zmienia wygląd naszego luta, ale możemy też po prostu pobawić się filtrami, żeby osiągnąć nieco inny, bardziej artystyczny wygląd. Oprócz tego oczywiście podgląd i nagrywanie zdalne, także nie musimy być cały czas przy pokecie, żeby włączyć to nagrywanie. Możemy kontrolować pracę gimbala, możemy ustawić obiekt, który ma być śledzony, możemy też ustawić te wszystkie opcje upiększania, o których wcześniej Wam mówiłem, po to, żeby Wasza twarz nie brzmiała znajomo. Jednak to, co mnie urzekło, to masa prostych tutoriali, które są tworzone przez zaangażowaną społeczność i pozwalają na przykład za pomocą możliwości DJI Osmo Pocket 3 tworzyć efekty dotychczas zarezerwowane dla rozwiązań kinowych albo wymagające wielkiego gimbala i skomplikowanych operacji i raczej nie do osiągnięcia na telefonie, przynajmniej bez mocnych dodatkowych cyfrowych korekt. Tutaj faktycznie takie rozwiązania łatwo wypracować, w dodatku sama aplikacja działa płynnie i niemal bezproblemowo. Rzadko kiedy zdarzył mi się problem z czasem reakcji smartfonu. Powiedzmy sobie jeszcze o baterii. Akumulator 1300 mAh jest już wbudowany w to urządzenie. Jak myślicie, ile można nagrywać wideo w 4K z 20 minut, 30 minut? Nie, powiem Wam, że naprawdę dużo. Jeżeli nie kombinujecie za dużo z gimbalem, jeżeli po prostu nagrywacie wideo, to tak 90-100 minut jak najbardziej da się zarejestrować na jednym ładowaniu. Potem przydają się te powerbanki. Ten to jest tak 60% napełnienia baterii, ten mniejszy to 20%. Obydwa umożliwiają przykręcenie urządzenia do gwintu 1.4 i wtedy po prostu można sobie je swobodnie ustawić.
tak, jak chcemy. Mam też taką zaletę, że jak ktoś ma duże rączki jak ja, to po prostu lepiej się to wszystko trzyma, jest bardziej komfortowo pracować z tym urządzeniem. Wiem, jestem późno w tym szale proponowania DJI Osmo Pocket 3 i wiem, że to wideo niekoniecznie będzie tak istotne, jeżeli zaraz okaże się, że pokażą czwórkę. Mniejsza o to. To jest naprawdę w dalszym ciągu bardzo dobry sprzęt, który daje porównywalną frajdę niemalże do drona. Moim zdaniem naprawdę dobre rozwiązanie, jeżeli faktycznie ktoś chce nagrywać i chce robić to bez większego zaangażowania, a jednocześnie rozwiązanie, które uczy nowych możliwości i daje potencjał do tego, żeby zrobić coś więcej i zachęca do tego proaktywnie i nie utrudnia tego, bo wszystko jest tutaj pod ręką. Jeśli chodzi o moją historię testowania gadżetów, to jest to jedno z bardziej przekonujących rozwiązań w ostatnich latach i po prostu ja jestem bardzo zadowolony z tego, jak mi się z tego gadżetu korzystało, bo trzeba na to patrzeć jak na gadżet. To nie jest sprzęt, który jest nam potrzebny, zwłaszcza gdy mamy smartfon, zwłaszcza gdy ten smartfon jest drogi. Natomiast jest to sprzęt, który dał mi dużo frajdy. Jest szybki, nagrywa ładnie, nie ma większych problemów ze sobą. Bateria nie rozczarowuje, nawet bez baterii paków. Pamiętajcie tylko, że musicie sobie kupić kartę microSD, co jest jakimś dodatkowym kosztem, natomiast wydaje mi się, że kosztem, który zdecydowanie i tak byście ponosili, gdyby to urządzenie miało wbudowaną pamięć. Ja wiem, to zabawka dla bogatych, ale jeżeli na przykład jedziecie na wakacje do Tajlandii, czy nawet wybieracie się gdziekolwiek, gdzie chcielibyście po prostu bardziej kreatywnie opowiedzieć o tym, co robiliście, to to jest naprawdę dobry sprzęt. Można go nawet używać potem jako kamerki internetowej, więc nie będzie się kurzył, gdy będziecie już korzystali z niego podczas waszych callów. A ogólnie DJI cały czas dostarcza nowe możliwości, więc faktycznie ten potencjał w tym sprzęcie jest, by był czymś więcej niż tylko taką małą kamerką do nagrywania. I DJI Osmo Pocket 3 w wersji Creator Combo to naprawdę przyjemny zestaw, który możecie zmieścić w takiej kosmetyczce, a w efekcie macie więcej możliwości czarowania niż jest faktycznie w niejednej kosmetyczce. Także zastanówcie się nad tym, bo być może jest to coś, czego potrzebujecie, a nie wiecie, że potrzebujecie. Tak czy inaczej zapraszam Was gorąco do komentarzy. Jeżeli macie ten sprzęt, bo pewnie część z Was już ma, to podzielcie się swoimi spostrzeżeniami. Jeżeli udało Wam się dzięki temu sprzętowi też coś ładnego nagrać, to koniecznie też tym się dzielcie. No i oczywiście zapraszam do obserwowania naszych poczynań w mediach społecznościowych na stronie chip.pl, na kanale CHIP Polska i oczywiście do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!